Cześć, witajcie, z tej strony ja, Abakus Brick, i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki mały przegląd paru krakowskich sklepów. Będzie to taki przegląd świąteczny. Popatrzymy sobie na jakieś e, promocje na zestawy Lego, po prostu na sam asortyment w sklepach. E, odbierzemy sobie paczkę, którą pewnie pokażę wam w tym odcinku, znaczy paczkę otworzę na innym, ale ogólnie wam ją pokażę, że, że, że coś sobie zakupiłem. No i co? Zapraszam do oglądania.
W Carrefourze i jak widzicie, można zobaczyć pierwszą wystawkę z klockami. Są tu jakieś pomniejsze promocje, jakieś Lego Friends, Harry Potter, no i inne tam jakieś serie. City wam zbytnio nie pokażę, bo będę widoczny przez ochroniarza, nie chcę, żeby zauważył, że nagrywam. I tu mamy jakieś zestawy Lego Classic na promocji. Tu nawet w fajnej cenie za sto złotych ten oto zestawik. No naprawdę nawet ciekawe, ciekawe promocje. Najfajniejszy ten zestaw Lego Creator. Powiem wam, że dawno nie było mnie w tym moim Carrefourze, bo jak widzicie, jest bardzo dużo asortymentu z klockami Lego. Jest to wszystko bardzo ładnie poukładane i mamy różne zestawy w fajnych cenach. Tutaj McLaren Senna za sto siedemdziesiąt dziewięć, nie o ten zestaw chodzi. Tutaj bukiet kwiatów. Różne, różne, przeróżne zestawy. Nawet mamy Brickheadsa z Mandalorianinem i Baby Yodą, Grogu. Tutaj no widać różne, różne promocje, ale nie są one chyba tak dobre jak na internecie. Naprawdę jest tego sporo. Jeszcze widać dużo Lego Video, tutaj taką panią jednorożec, pirata i panią y, cukierek, coś takiego. Y, widać dużo, dużo tego jest. No i jeszcze jakieś Dotsy, Disneye i Classic. Tak sobie trochę poszukałem po tych półkach i znalazłem figurkę z Looney Tunes. Jako jedyna się ostała i zaraz zobaczę, ile w ogóle kosztuje. Sprawdziłem cenę tej figurki i kosztuje ona jedyne trzynaście złotych, także skuszę się na jedną saszetkę, no która w sumie tutaj pozostała.
Jeszcze znalazła się taka fajna półeczka z klockami. Jak widzicie, mamy tu zestaw Lego Ninjago Smok Overlorda za sto złotych i taki zestaw z Lego Hidden Side za pięćdziesiąt dziewięć złotych ze zniszczonym pudełkiem. Jestem sobie teraz w Auchanie w Bonarce i jak widzicie, można zobaczyć takie fajne sanie Mikołaja, a na nim zestawy Lego. Tak się to prezentuje. Tutaj mamy takie miejsce na obracanie figurek i kolejne zestawy. Dalej mamy zestawy Lego City. Tutaj pokazywałem Wam głównie promocje, jakie są. Tutaj na ten zestaw Safari, tutaj Lego Stands za sześćdziesiąt osiem złotych, tutaj kolejny Lego Stands za dwieście trzydzieści.
Lego Video za dwadzieścia cztery, Dots i kolejny Dots. Parę dni temu wcześniej byłem w tym Auchanie i ceny się trochę pozmieniały. E, tutaj jakaś promocja jest na Lego Speed Champions, Bugatti nadal jest. I tam ogólnie za drzewka bonsai kwiatki była cena sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, a teraz niestety została zmieniona.
Strasznie dziwi mnie liczba tych butów Adidas, bo tak naliczyłem tu z jedenaście sztuk. Jedyny polibak, jaki tu możemy zakupić, to jest z Lego Duplo. Za cenę dziesięć złotych. W bliższym przyglądnięciu się zauważyłem parę promocji, ale nie są one jakoś za duże.
Parę dni wcześniej była taka fajna choineczka, którą możecie teraz zobaczyć i takie fajne zestawy. Niestety już jej nie ma.
A jeszcze parę dni temu była tutaj ta fajna choinka Lego. I już jej nie ma. Szkoda.
Pozwoliłem sobie jeszcze nagrać podróbkowe płytki Lego, które można znaleźć w Auchanie. No i jeszcze takie fajne podróbeczki z takim oto wystającym klockiem. No a tak wyglądał cały asortyment parę dni wcześniej. Trochę się uszczuplił. No a tutaj dalej taka fajna cena za Bugatti. No i te drzewka bonsai, kwiatki i różne zestawy. Dalej jestem sobie w Empiku, no i tutaj trochę dyskretnie i szybko nagrywałem, bo po prostu klocki Lego przenieśli znowu w kolejnym Empiku blisko kas, także było mi to nieco trudno nagrać.
I jak widzicie, wróciłem sobie już do domu, tak wygląda ta paczka, jest ona ze smyka. No i e, na odcinku Lego Haul dowiecie się, co tutaj się znajduje. Em, jest tu, no wiadomo, no co, no, no klocki Lego, ale się dowiecie już to w tym Lego Haulu, który pojawi się w tym miesiącu.
Mam nadzieję, że ten krótki przegląd Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, fajnego komentarza tam na dole oraz subskrypcji. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć!